Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Co prawda mamy czwartek, nie środę i odcinek miał pojawić się wczoraj. No ale witam Was w dniu dzisiejszym, nietypowo. Obiecałem, że nagram, to też tak czynię. Słuchajcie, miałem cały materiał przygotowany na odcinek, który miał się pojawić wczoraj, we środę. Ale jak wiecie lub nie wiecie, jak na pewno wiedzą osoby z wczorajszego środowego live'a, że byłem ostatnio na giełdzie w Krakowie i przedłużył mi się ten wyjazd co najmniej o kilkanaście godzin, także tamto, co nagrywałem ostatnio, to już tak średnio jest aktualne i słuchajcie, malina. Malina, fajnie ona teraz nam poszła. Popadało wczoraj, jak wróciłem z giełdy, to bardzo ładnie tutaj zlało, także na pewno te wszystkie nawozy, które były do tej pory wykonywane, posypowe oraz ostatni zabieg, który robiłem w malinach, czekajcie, robiłem ostatnio Luną Experience w dawce 0,75 na hektar. A, no właśnie, miałem właśnie na materiale środowym przygotowany, taka informacja była, czym robię zabieg. Robiłem wtedy Luną i preparatem robiłem z Agrosorbu, czekajcie, może tutaj gdzieś mam, tu jakieś Luną, tak, to jest Luna, to było robione Luną i Agrosorb Folium, czyli ten zielony Agrosorb w dawce 2 litry na hektar dawałem tutaj na maliny. <clears throat> Co w malinach? No jak to widzicie, malina sobie fajnie rośnie. Ta malina ma fajny wigor, jest zdrowa, liść zielony, odrosty już mają po 40 cm. Gdzieniegdzie zaczynają pojawiać się już kwiatostany, także bardzo fajnie ta malina nam zaczyna wyglądać. I przez tą całą giełdę to powiem Wam, że ten materiał, który nagrywałem ostatnio, przestał być aktualny. Kilka słów może o tej giełdzie. Ja wczoraj już wspominałem, że ta giełda jest przeznaczona jest dla pośredników. Przeznaczony jest bardziej nacisk, jeśli chodzi o ludzi, którzy kupują po prostu produkty, a rolnik niedługo to z tej giełdy, powiem Wam, że chyba będzie wyeliminowany. Przestanie być takim, no w ogóle jest podejście do rolnika jest bardzo złe. Kupujących, niektórzy kupujący chcą wyrwać ten towar jak najtaniej, praktycznie wręcz za bezcen by chcieli to wszystko kupić. Truskawka, tak jak wiecie, nie miałem swojej truskawki, wziąłem od kolegi. Mówię, pojadę, zobaczę, jak to wygląda. No i ta truskawka mi się sprzedawała bardzo długo, bardzo dużo było tym marudzili, jak nie na to, to na tamto, że gdzieś dupka zielona, że coś. Ale finalnie dobrze, że wziąłem tą truskawkę troszkę zieleńszą, bo bardzo długo ją sprzedawałem i akurat jak byłem na drugi dzień, Noc przestała, następnego dnia akurat wyglądała już dosyć fajnie. Koniec tematów giełdy. Jak więcej chcecie usłyszeć, jak było na giełdzie i ceny poszczególnych produktów, to zapraszam na ostatnią relację live. Jest do odtworzenia, także każdy, kto będzie chciał, może sobie to jeszcze raz wysłuchać. Dużo rozmawialiśmy na live o opryskach, o tym, czym po tych deszczach pryskać, także dla ludzi, którzy chcą sobie to jakoś posłuchać jeszcze raz i odtworzyć, to jest u mnie na kanale. Wszystko. Tak jak właśnie pisali wczoraj, rozmawialiśmy na live'ie. Dzisiaj widziałem dużo osób już pryskało rano. Różnymi specyfikami, pewnie każdy ma inne podejście do tego tematu. Ja tutaj nie chcę doradzać. Ja po prostu, ja osobiście dzisiaj będę robił zabieg. Akurat wychodzi 4 dni temu robiłem skorę z kaptanem. Dzisiaj poleci drugi raz skorę z kaptanem, także taka będzie na zakładkę. Do tego może jeszcze jakieś, mam te aminokwasy właśnie zielone, którymi pryskałem maliny. Doleję tych aminokwasów z agrosorbu zielonych. No i w malinie kwiaciaka będę robił oraz tu robiłem ostatnio luną letnią, nie robiłem, także dzisiaj letnia będzie robiona na pewno luną Experience plus Mospilan, tylko to samym wieczorem, bo zaczyna kwitnąć. Przepraszam, że w środę no nie mogłem tego zrobić, ale no wiecie, to po prostu siła wyższa, ta pieprzona giełda. Ach, zresztą masakra. Wiecie zresztą, co się dzieje na giełdzie. Nawet wczoraj widziałem ich tego, jak mu tam, Kołodziejczaka widziałem wczoraj, też tam chodził po tych ziemniakach, nagrywali tam jakiś właśnie program odnośnie tych importowanych ziemniaków z Rumunii. No ten import, powiem wam, że jest bardzo poważnym problemem i to on w szczególności psuje nam to wszystko. Słuchajcie, w międzyczasie przeszliśmy do truskawki. W truskawce u mnie, jak widać, tak to wygląda. O, tak wygląda truskawka. I tak cały czas się, słuchajcie, zastanawiam, czy to słomować tę truskawkę, czy nie słomować. Ta Roxana ma to do siebie, że ona cały czas jest w środku, także ona się wykłada do środka. I kurde, i tu kwiaciaka jeszcze mam, Jezu. Jak to żre. Ten kwiacisko, no. Kwiaciak będzie w tym roku jakoś jest sporym problemem, jeśli chodzi o truskawki. No widzicie, o.
U mnie truskawka wygląda tak. Ta połówka jest taka słabsza, a na tej drugiej połówce tutaj tak jakby może więcej nawozu sypnąłem czy coś i ona, słuchajcie, się troszkę będzie późniejsza. Ona dopiero tutaj nam zaczyna. No i truskawkę dzisiaj trzeba zrobić od grzyba, także mam bardzo dużo dzisiaj pracy, mam bardzo dużo zabiegów do wykonania, bo trzeba zrobić sad, skorę kaptan, trzeba zrobić maliny, no i trzeba zrobić jeszcze truskawkę, także pracy dzisiaj przede mną sporo. Oby pogoda dała to mi wszystko wykonać, bo wczoraj był deszcz, dzisiaj jest słońce, ładnie, ale jutro znowu zapowiadają opady deszczu. Znowu pokrzyżują nam plany, no ale niech tam pada. No i malina jesienna. No, tak to w miarę wygląda. Dobrze, słuchajcie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że... No i cóż, widzimy się w niedzielę na live'ie. Widzimy się w niedzielę na live'ie. Oraz na niedzielę wleci jakiś taki bardziej może... No wleci odcinek kolejny do mnie na kanał. Fajnie, cieszę się, że odzew jest spory, jeśli chodzi o live'y, że uczestniczycie w tych rozmowach, że aktywni jesteście na czacie. Jest to, powiem Wam, nasz taki trochę mały sukces, że udaje nam się zorganizować i być obecnym na tych wydarzeniach w środę oraz w niedzielę. Postanowiłem, że będzie to środa i niedziela, bo wiadomo, nie każdy ma czas w niedzielę, a w środę czasami akurat od 2 tygodni się nam zdarza tak, że jak nie deszczyk czy coś, jesteście też dostępni, także tak to wygląda. No, malina, jak widać, fajna, podoba mi się. Mogłaby być bardziej tu u góry zabudowana, ale będzie rzadsza, będą grubsze owoce. Miejmy nadzieję, że ta cena będzie dobra, na zadowalającym poziomie, że będą ludzie, że nie będzie gradu i że nie będzie w ogóle tych innych rzeczy, które mogą nam popsuć tutaj plonowanie w malinie. Także zachęcam jeszcze raz do subskrypcji kanału. Przepraszam, dzisiaj musiałem to zrobić na spontanie, miałem przyszykowany inny materiał, no ale całkiem 2 dni, słuchajcie, spadł deszcz, 2 dni jest taka różnica w wegetacji, że ten materiał naprawdę byłby nieadekwatny do sytuacji, dlatego dzisiaj nagrywam dla Was nowy. Jak widzicie, malina idzie, idzie jak burza, liść ma ciemny. Do tamtej letniej nie będę szedł, bo ona zaczyna kwitnąć, nie będę latał. No malina jak malina, wiadomo, glen jak glen. Ale też daje radę, jeśli chodzi o te przyrosty. Dziękuję, zapraszam. Widzimy się w niedzielę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć, trzymajcie się. Na razie.